I siema, witam. Czyżby był kolejny odcinek z Minecrafta? Tak, dzisiaj <laughs> Lucky Bloki będą. Tylko ej, zastanawiam się, czy jeżeli podczas walki w Lucky Blockach, ja to jest też, jakby to nic nie zmienia wyniku, bo no powiedzmy wygrała jedna osoba, już nie będę spoilerował kto, ale jeżeli podczas walki jakby walczymy ze sobą i dostaję jakieś bomby na łeb, po prostu spadają bomby i żeby oszukać mojego przeciwnika, mówię, ja już zginąłem, ja już zginąłem, a jednocześnie na czacie się nie pojawiło, że zginąłem i tak naprawdę nie zginąłem i on przestaje strzelać i wtedy ja go biję i zabijam, to czy to jest oszustwo z mojej strony, czy nie? Czy po prostu wykorzystałem jakby jego naiwność? Bo <laughs> nie wiem, nie wiem, nie wiem i mówię, to wyniku kompletnie nie zmienia, tylko tak z ciekawości. Granie nie fair, ale na czacie nie pojawiło się, że zginąłem, rozumiesz? No jakby to jest ten. To jest oszustwo, bo Admiros nie ogarnia. <laughs> A skąd wiedzieli, że chodzi o Admirosa od razu? No tak, ale chodziło o Admirosa. Co dziś na live'ie? Autostrada do Grandmastera tak zwana. Powiem tak, wczoraj próbowałem grać Black Pantherem, bo już się wkurzyłem i... No fajny, fajny Black Panther jest, ale jestem totalnym nieogarem. No i chyba będę musiał powrócić po prostu na tego, na healera. Do Silvera była cheatera, potem w miejscu stoję. No właśnie, kurde, ja mam to samo. Ja mam cały czas jestem hardstuck Silver. I nie wiem, co się dzieje, po prostu. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, zagram sobie quick matcha. To jest taka szybciutka rozgrzewka i tyle. Moon Knight i Punisher najbardziej no skill postacie. No takie noob friendly bym powiedział. Chociaż miałem wczoraj Moon Knighta, który zrobił 2000 obrażeń. Czyli tyle samo, ile ja na supporcie. I zastanawiałem się, mówię, jakie ja błędy popełniam po prostu w grze. Tu musimy wózek przepchnąć. Oni chyba nie rozumieją, na czym polega ten tryb. Na tych normalkach. A, i mamy jednego awka. <laughs> Jezu, co na tych normalach się dzieje? To jest przesada. Będziesz grał rankedy? Tak, ja po tym meczu idę na rankedy. Tylko chciałem się po prostu rozgrzać i tyle. Zagrać z widzami? Nie, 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 nie. Będę sam wbijał rangę. Bo nie będę mógł nikogo obwiniać, tylko sam siebie. Albo teammateów. Czy Luna może być... O, ej, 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 czekaj, co tu? A, gramy na trzech supportów. <laughs> No ja niczym nie potrafię grać innym. Halo. Okej, ja sobie z góry healuję. Tam jest Hela, która mnie fokusuje. Niedobrze. Naszą koleżaneczkę. Ale dostajemy od kogoś. No i spuszowali nas, okej. Wzięli nas, wygonili z punktu. Trochę się zagubiliśmy, nawet bardzo się zagubiliśmy, patrząc na to, co tutaj się odjebało, bo nic nie zrobiliśmy, kompletnie nic, nawet na punkt nie zdążyliśmy wejść. Dobra, ale spokojnie, to jest pierwszy <laughs> mecz. Trzeba patrzeć też na swoje ten. Trzeba patrzeć na swoje błędy.
Ja pierdzielę. Czyli my możemy to niszczyć, czemu my tego nie niszczymy? Dobra, odpalam R-kę. Ja. Spróbujmy wbić na ten. A, tam jest Punisher. <laughs> Nie, chyba Mantiska. A, nie działa na niego ten. Okej, nie działa na niego zamrożenie. Ale no, statystyki są miażdżące. Właśnie większość gier tutaj, na tym Silverze, to jest stomp albo w jedną, albo w drugą stronę. Nie ma takich wyrównanych meczy. Czy ja za chwilę spadnę do Silvera 3. Jak tak dalej pójdzie, później brąz. Dobra, wbijam z erką. <laughs> A się wypierdoliła. <laughs> Dobra, to było nawet ładne. Oho. No niestety. <laughs> 2-0. Szybki, szybki meczyk. Dobra, autostrada do Silvera. Znaczy, do brązu. O! <laughs> Czyli można. 16-1, no. Czekaj, ile obrażeń? 3000 obrażeń. Heala miałem więcej. Co ja mogłem zrobić lepiej w tym meczu? Się zastanawiam. A chuj pingujesz, idioto. Jest! Ty, przepchnęliśmy to jakimś cudem. O, dobra, jest to. Serio top 1 support? W mojej głowie, tak, jestem top 1 supportem, zgadza się. Jest. Ty, nawet nie podeszli tutaj. Nie wiem, czy mi się wydaje, ale jestem chyba na takim samym poziomie. Wiesz co? Słowo klucz wydaje ci się. I po drugie, kto pytał? Dobra, jak wyglądały stacje? 28 tysięcy heala. Okej, najwięcej heala. Jeżeli chodzi o obrażenia, no to Cloak i Dagger mieli więcej. No chyba git. Oho.
Jestem tyranozaur.
Nie, jak widzę magik, to muszę mantiskę, przepraszam.
Bo to będzie fajny ten, fajnie. Aha, dobra, bo to jest nasz tank. A może Cloak i Dagger? W sumie wezmę. Jezu, nasz biedny tank. Próbuję. Nie, chyba za późno. Ta, za późno, zjebałem to. Mogłem wcześniej użyć erki. Is our healer another game? Oj, proszę stary, nie mów tak, proszę. Ale chujowy. Jezu, dobra, to był najgorszy ult, jaki kiedykolwiek użyłem. Nic. To był ult tylko po to, żeby cooldown zszedł. <laughs> Uwielbiam to. Może usuń autostrada do Grandmastera, ale to jest cały czas. Ja w to wierzę. Ja wiem, że to jest możliwe. Dobra. Musimy! To jest to. O kurwa, to nie było to. Trzy jakimiś bombkami losowymi dostałem. No unlucky. Byli lepsi. Never play Loki again. Zobaczymy, ile heala miał. Never touch Loki. Kurwa. <laughs> Jezu, ale gościa wjechali. Garbage. I 12 tysięcy. No okej, trochę heala miał mało. Nawet w chuj mało miał. Dobra, idę spróbować. <laughs> Quick match. Cyk. Idę spróbować swoich sił jako Black Panther. O Jezu, <laughs> już w ścianę zajebałem. Okej. <laughs> Spokojnie, nikt nie powiedział, że ta droga będzie łatwa. A! Pomocy! <laughs> Jest. Dobra, nie, nie, nie. To nie jest dobra postać na tą mapę. Biorę, zmieniam na ten. Na... Gdzie ona jest? Na Magik.
Kurwa, <laughs> no nie, nawet nie można podejść, nic nie można zrobić. Ja pierdolę, ja mam 600 obrażeń. Czemu nie piknę jakiegoś Punishera ani niczego takiego? <laughs> Jezu. O kurwa, <laughs> ale mi przyjebał. Ja muszę na początku sprawdzić, co skille robią. Bo jest mały problem. Dobra. Alim. <laughs> Ale im plecy zrobię. Taki miałem plan. Nie, dobra. Nie. A, bije mnie Venom, zostaw mnie. Stary jestem. Ach, ja się dopiero uczę. Moon Knight był MVP, tylko nie ten, który powinien. Jezu. 3000 obrażeń. I ja supporty więcej ode mnie zrobili. Dobra, wychodzę z tego. Dobra, piknę Helę. Ale w sumie no, to rozumiem, dlaczego są te boty. Bo to wygrywasz i mam ochotę zagrać z Helą kolejny meczyk. Ty, ja nie mogę jej... <laughs> Ja nie mogę jej zabić. Dobra, punkt moglibyśmy przejąć w sumie? <laughs> Nie. Dobra, na tej myszce to... Nie mogę grać postaciami, które wymagają aima niestety, na tej myszce. Dobra, no wygraliśmy. Jej! Ty, a może to nie były boty? Nie, no na pewno to były boty. Chociaż piszą na czacie, to mnie trochę zastanawia. Nawet MVP nie było <laughs> w takiej grze. Yeah. Dobra, no. Okej. Dajcie mi Black Panthera. O kurwa. <laughs> No. Są problemy. Nie, powinienem uciec, zabić, ale w ulcie byli.
Czemu oni mają ulty co chwilę? Ja nie mogę nawet supporta zabić! A <laughs> jak enemy Black Panther gra, to wszystko robi. Pff, nie wiem, co się dzieje, gdzie jest. Będzie zmiana? Nie, nie będzie w sumie zmiany, bo to jest normalek. Ale dołączyło mnie do gry, która już trwała, więc... Capture, nie, to jest przejęcie punktu. Dobra. Co nie wymaga aima, a jest DPS-em? Wiem. Dobra, mam. Ej, nie! <laughs> Nie w tą stronę, ulciku! Ja pierdolę. Kurde, no. Ale dużo, dużo, wydaje mi się, że dużo nawet robię tą postacią, albo to jest takie mylne wrażenie. Zobaczę jak reszta obrażeń w drużynie. No i wygraliśmy. Wiesz, że przegrywacie? My jesteśmy w drużynie niebieskich jak coś. I Big Win oznacza wygraną. Dobra, jak to z obrażeniami? 7, okej, najwięcej w gierce. No i bez spoko, ale dobra, czas na rankeda. Kurwa, nie mogę trafić healem, co jest? Dobra, cofnij sobie do tego. Oj, oj, oj. Czemu nasz gościu sobie awczy? Co on robi? <laughs> Co tu się dzieje? Na chuj ten doktor Strange pinguje, że chce heala, jeżeli ma full HP. Co jest z tym gościem nie tak? Aha.
I'm still warming up. I like the cold. I am ready to put on a show.
Dobra, mamy kolejnego checkpointa. Nie wiem, to... Że my to pchamy dalej. O. Aha. Pomocy!
Nie no, to jest.
Only 60 seconds left.
Cofnij, cofnij, koleżaneczko.
We are undefeatable!
No i zobacz, znowu na mnie! Znowu na mnie. Ale dobrze gra, no. Tak właśnie powinien robić.
We are undefeatable!
Aj. Ej, wygraliśmy to? Nie, 3-2, dobra.
2, 3.
Bo przepchnęli. No, ten z Nisu dobrze grał.
Well, you can't expect to win them all.
Nie wiem. Nie wiem, czy oni grali w... Oni grali w 5 osób? <laughs> I my to przegraliśmy. Dobra. Rakun, tak? No zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak tym się będzie grało. Jest Punisher, obiecałem, że jak się pojawi Punisher, to będę grał Rakunem. Dobra, i powinienem R-kę odpalać po prostu, tako? Czyli sobie... O Jezus. No chyba to nie była dobra R-ka. Czy nie ma jakiegoś supporta, który działa jak tank? Który jest po prostu golemem i może chronić wszystko? Bo jak po raz kolejny wbija na mnie Venom, to ja nie mam co zrobić. DPS to weak. Aha, dobrze, że nie heal to weak. Dobra.
I'm cloak and dagger.
No jeszcze spróbuję z tym. Ładnie.
No nie wiem, nie rozumiem tego.
1, 2, 3. Well, you can't expect to win them all.
49 fragów, ja pierdolę. Killa najwięcej z gry. No, obrażeń ja miałem nie robić. O i dobra, Rocket, Rocket, Rocket. <laughs> Jest. <laughs> Musi być. Portal! Odpaliłem wszystko, co mogłem. Oni też to zrobili to samo. Może gdybym użył... Nie, no ale i tak nie było nas wszystkich. Nie, bo się zastanawiałem, jakby to wyglądało, gdybym użył chwilę wcześniej ulta. Bo wcześniej nie mogłem, teraz przyszedłem i czekaliśmy na resztę osób. Cloud 21 tysięcy. No 1000 obrażeń, no to jest... Dobra. Będzie autostrada w drugą stronę. Kurwa, no my nawet nie możemy wbić.
We are undefeatable! Your team's capture progress is past the halfway point.
No, <laughs> chciałem pomóc, chciałem pomóc. Nie wiem, nie czaję.
Yeah, bro, stick to hell you're doing God's work.
Well, you can't expect to win them all.
Kurwa, 13 tysięcy heala. Aha, my mieliśmy jednego healera? Czy co? No czemu gościu miał 1000 heala, ten ma 5000? No nie wiem, kurwa, nie rozumiem tego! Gość po 7000, dwa razy więcej prawie zrobiłem heala i gówno. Jezus, zboczona muzyka, no to odpocznij sobie tydzień, stary. Jest, jak ci się nie podoba, tam są drzwi, krzyżyk, idź sobie rób co chcesz, a nie zawracasz mi dupę. Muszę się na kimś wyżyć, bo już nie mogę zrozumieć, dlaczego przegrywam, rozumiesz to? Jezu, cały czas, a, zboczona muzyka, o, czym zagrać w DIL, o, weź Reking albo Magneto. Ja pierdzielę, gościu, weź się ogarnij. Już mi lepiej, jak się wykrzyczałem to z siebie.
The battle starts in 5.
Jestem oazą spokoju. Best team! Best team! Lecimy! Gambare! Musimy to wygrać. Leczę ciebie, doktorku.
Capture the mission area!
Nie, Spider-Man, kurwa!
A nice deep freeze. Enemies better beware.
Oby ciebie. Pa, pa, pa. Tą tarczą, śmieć jebany. Przepraszam. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie gra, nie powinniśmy się na to denerwować. No i będę solo supportem. Ja pierdolę.
Looks like the mission area is yours to capture now.
A on ci zamroził. Malinę. Jak potrzebujesz heala, jak masz full HP?
Okay, admit it. You need me.
Dobra. Czemu te gry są takie trudne? Dobra, możemy to wygrać i przerwać lose streaka. Napróbowaliśmy.
Well, you can't expect to win them all.
To nie jest tak, że healuję za mało, bo Czyli ja po prostu jestem ślepy i ja czegoś nie widzę, bo już mnie zaczyna to irytować, że ja nie widzę żadnego progresu, że jakby gram, ale... Bo może to nie chodzi o te statystyki, może coś innego, coś, na co ja nie zwracam uwagi. Ale co? Nie, nie Unlucky Go Next, bo to jest któryś mecz z kolei, gdzie jest Unlucky Go Next i zobacz na to, jak wygląda moja historia, kurwa, rozumiesz? Jest szaro. I jedyny quick match wygrałem. Dzisiaj wszystko to jest pasma porażek. Nie wiem, czy jest jakiś klątwa, kurwa, jakaś jest. Klątwa przegranej. Celność teammateów, ale ja nie chcę zganiać na teammateów, bo nigdy na przykład w lidze nie lubiłem tego. Wina teamu. Ja szukam błędów w sobie, rozumiesz? Gdzie ja popełniłem błędy. I staram się być lepszy, ale no nie widzę po prostu, może jestem ślepy, może widzę to dupsko ogromne. A nie widzę swoich błędów. Nie wiem. Ale tak to wygląda, że jedną rolę odpierdala gówno i wszystko się wali i pomimo, że ty zagrasz w miarę git, to i tak przebierz, bo na przykład DPS nie wyrabia. Czyli co, tak naprawdę to tu już kończy się moja rola? I jedynie co mogę liczyć na to, że nie dostanę gówien w teamie? No to nie podoba mi się ta gra. To w takim razie to ja chyba się żegnam z gierką. Jak idzie? Tak idzie po prostu. Przepraszam, ale ja już nie mogę. <laughs> Ja już nie mogę. Bo ja nie widzę tego, rozumiesz? Ja muszę iść do okulisty, żeby nowe okulary kupić. Bo już kurwa jestem ślepy po prostu. Nie, nie denerwuję się, nie denerwuję się. To jest... Tak, jestem tak zdenerwowany powiedzmy na 20%, ale reszta to jest podkręcanie. Nie zdążymy.
Score is 2, 2, 0.
Jestem, nie, jestem, nie, nie, jestem, nie, nie, 3 HP. Jeffik! Dziękuję. Oj, no nie udało się. Kurde, ale dobrze chyba zagraliśmy.
Final score 2, 2, 3. Well, you can't expect to win them all.
Ty, Silver 3 już, ja pierdolę.
No, nie chce mi się grać już. Na razie sobie chyba przerwę zrobię od tego. Jeżeli to tak ma wyglądać. Unlucky. Dobra, ja uciekam i do następnego. Pa, pa.